Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam Wam pokazać jeszcze jedno pyszne danie i to będzie zupa grochowa. Nie mam jej na kanale, mam już ym, fasolowe, ale grochówki nie mam. I myślę, że bardzo dużo osób lubi właśnie taką zupę grochową. I teraz na te zimne dni myślę, że taka zupka grochowa przypadnie Wam do gustu. Ostatnio dałam na mój kanał golonkę, a więc proszę z tej golonki, tego rosołu, tej zupy nie wylewajcie. Możecie sobie na tej zupie zrobić jak najbardziej, na tym wywarze możemy sobie jak najbardziej zrobić pyszną zupę grochową. Rosół z tej golonki wykorzystałam. Dzisiaj Wam pokażę, jak można zrobić na żeberkach czy na boczku surowym. Zaraz zobaczę, co kupiłam dokładnie. A więc jak najbardziej nadaje się boczek albo y, żeberka. Musi być troszeczkę tłuste, wtedy myślę, że ta zupa lepiej smakuje. Jeżeli robimy tylko wyłącznie na tym rosole, proszę dodać troszeczkę boczku, trochę kiełbasy, będzie lepiej smakowała, ponieważ to jest zupa treściwa i ona musi coś mieć w sobie. A więc zapraszam, nie bójcie się, dajcie troszeczkę do środka produktów, będzie pyszna. I możemy taką zupę zrobić sobie na dwa dni i ja myślę, że to nie ma problemu, ponieważ grochówka, tak jak bigos, czym dłużej postoi, tym będzie smaczniejsza. I teraz przechodzę, pokażę Wam, co i z jakiego grochu ja robię. Najczęściej robię ja z grochu tego właśnie łupanego czy łuskanego, z tych połówek, ponieważ dwie godziny namoczenia wystarczy, a więc połówki są jak najbardziej wskazane, ale jeżeli macie cały groch, to proszę namoczyć go najlepiej na noc. Zalewamy wodą i on napęcznieje sobie, a więc rano jak wrzucicie już wtedy do garnka, będzie na pewno miękki. Ja tutaj daję dzisiaj do namoczenia na ten pół kilograma tego właśnie grochu, dam litr wody i myślę, że to będzie wszystko dobrze. Ja już popłukałam ten groch, proszę zobaczyć, jest popłukany. I teraz ten groch zalewam około, mam tutaj litr wody, zalewam go tutaj wodą. Niech sobie stoi, niech pęcznieje około dwóch godzin. Przechodzimy zaraz do nastawienia sobie tej zupy, tego mięsa na tą zupę grochową. Nastawiam sobie ten boczek. Mam około czterysta gram na trzy litry wody.
Myślę, że to jest dobrze. Do tego dojdzie troszeczkę kiełbasy, do tego dojdzie boczek wtedy już wędzony, smażony, a więc ta zupa będzie naprawdę pyszna. Tutaj mam dwa czy trzy listki laurowych, angielskie ziele, parę ziarenek z pięć sześć i przykrywamy to. Czekamy, aż się zagotuje, zmniejszamy o połowę i to musi nam się gotować co najmniej z godziny piętnaście minut. Po godzinie wchodzimy i wrzucamy ten groch. Pół godziny gotujemy ten groch, żeby on był miękki i wtedy po pół godzince, po pół godzinie dajemy już warzywa, to znaczy ziemniaki, marchewka, pietruszka, seler, wszystko co potrzebujemy, a na koniec tylko doprawiamy. Dajemy troszeczkę jeszcze boczku, kiełbasy, żeby na koniec ten smak był fajny i został w tej zupie. Tą szumowinę możemy lekko ściągnąć, bo to już nie ma żadnych witamin, ale nieraz takie czarne, ciemne resztki nie sfruwają. Przykrywam i nastawiam sobie na sześćdziesiąt pięć minut, powiedzmy, dobrą godzinkę. Niech to się teraz na wolnym ogniu gotuje. Nawet można zmniejszyć jeszcze troszkę na trzy, bo to mięso musi sobie pomalutku dochodzić, czy się gotować pomału. Proszę zobaczyć, do tej zupy również już obrałam dwie cebule. Usmażę z y, kiełbasą, marchewkę, pietruszkę, seler w kawałkach, porę. To będzie mi potrzebne do grochówki. Bardzo drobniutko pokroimy. Do tego tutaj mam około osiemset gram ziemniaków przed obraniem. Po obraniu będzie około pięćset sześćset gram ziemniaków. I to musi być. I to, co tu musi być na te trzy litry wody, plus, plus ziemniaki, groch, warzywa, około tak pięcio-sześciolitrowy garnek. On musi być wyższy, ponieważ jak będziecie dodawać te składniki, to może Wam później tak wysoko podpłynąć i będzie Wam bardzo tutaj ciasno. Osiem ziemniaczków takich średnich, albo cztery duże, a więc to zależy, ile lubicie. Możecie tylko trzy, cztery, pięć, ale ja myślę, że muszą być ziemniaki troszeczkę więcej, bo wtedy one, ta zupa jest taka lepka bardziej i jest taka fajna, a tak będzie tylko sama woda albo wodnista, jak dacie jednego, dwa ziemniaki, bo sam groch jakby tego nie zrobi swojej roboty, można <laughs> powiedzieć. Gotowanie mięsa około dwóch godzin trzeba na taką zupkę liczyć. Jeżeli mamy gotowy wywar, czy robimy bez wywaru z mięsa, tylko na kiełbasie, to wystarczy nam może godzina, zależy od grochu. Mięso nam się już podgotowało, groch nam się już namoczył, zleję tą wodę wszystką i wrzucam teraz już tutaj ten groszek.
Jak się zagotuje, nastawiam jeszcze raz na trzydzieści minut. Teraz mija pół godziny z tym groszkiem. Wrzucamy warzywa i ziemniaki. I teraz ta zupka będzie się gotowała jeszcze z pół godziny. Możemy teraz spróbować. Mm, super. Smaczne groszkiem smakuje, ale nie ma soli. A więc damy jeszcze z pół łyżeczkę soli. Damy to, co musimy koniecznie. Mojej czubrycy łyżeczkę. Pieprzu kolorowego z łyżeczkę. Papryki słodkiej z łyżeczkę. Ostrej dajemy również troszkę. Jeżeli są dzieci, to proszę ostrożnie, z pół łyżeczki tylko. Nawet można zostawić. Pieprz ziołowy. <clears throat> Pieprzu ziołowego z łyżeczkę i majeranku. Koło łyżki majeranku. Zwiększyłam do zagotowania. Po zagotowaniu oczywiście zmniejszę jeszcze o połowę. Zaraz przejdziemy do smażenia kiełbasy i boczku i cebuli. Tutaj mam trzysta gram boczku krojonego, kupionego. Jeżeli nie macie kupionego, to proszę pokroić bardzo drobniutko. Taka kosteczka pół centymetra może. Tutaj mam kiełbasę. Macie albo dwa pętka takie około dwadzieścia centymetrów, może piętnaście centymetrów, albo jedno grube. Smażymy razem, do tego idzie cebula. I teraz wkroję jedną taką średnią czy dużą cebulkę. Ją tutaj też obsmażę razem, pod koniec już smażenia się. I teraz w międzyczasie możemy już spróbować, czy ziemniaki są już ugotowane i ten groch, bo to jest bardzo ważne. Mhm. Wszystko jest super ugotowane już. I ja Wam powiem, że ja teraz przejdę, żeby przejdę do tego, żeby wyciągnąć te mięso. To mięso ugotowane, ono już jest dość ugotowane, aż się rozchodzi, ale ja chcę tłuszcz wyciągnąć, ponieważ nie każdy lubi ten tłuszcz w zupie. Ja do tego daję płaską łyżkę mąki. Kto nie chce, kto nie lubi, proszę zostawić. Ja daję, ponieważ taka jest smaczniejsza i płaska łyżka masła. Tak to już wygląda. I to wszystko wrzucamy teraz tu do środka. Zaraz pokroję to mięso, co się tu gotowało i również wrzucimy do tej zupy. Kto by nie chciał, to nie musi wrzucać. Proszę zobaczyć, tak już wygląda.
Oczywiście groszek jest zielony, nie żółty, a więc będzie lekko zielona. I teraz oczywiście musimy tą zupkę jeszcze raz sprawdzić, czy jest smaczna, czy smakuje. I ona musi się jeszcze tak nagotować. Proszę zobaczyć, ona już jest dość gęsta taka. I ona jeszcze z tą, można powiedzieć, kiełbasą, boczkiem musi tak gdzieś z dziesięć minut się nagotować, żeby puściła jeszcze smak, smaku nabrała. Mm, super. Tylko jak mówię, soli potrzeba. To jest duża ilość, a więc łyżeczka soli musi być jeszcze. Możemy dać naszej, czy mojej <laughs> czubrycy łyżeczkę, bo dałam tą zaś smażkę. Możemy dać troszeczkę pieprzu. Jak ktoś lubi ostre, to proszę się nie obawiać tego pieprzu. Jeszcze dołożyć papryki ostrej troszeczkę na koniec, bo ona musi was tak troszeczkę, można powiedzieć, rozgrzać. Oczywiście nie możemy zapomnieć na koniec, żeby wrzucić jeszcze ząbek dwa czosnku. Jeszcze dziesięć minut z czosnkiem. Niech tak jeszcze dochodzi. Proszę zobaczyć, jak fajnie wygląda, jaka dosyć gęsta i taka musi być ta zupka. Teraz wrzucam to mięso, ponieważ to tłuste obkroiłam. Nagotowała się, jest dosyć gęsta, nie jest rzadka, a więc mam nadzieję, że o to chodzi w zupie, żeby właśnie ta zupa nie była rzadka. Teraz spróbuję. Mm. Super, naprawdę zupa pyszna. Lekko ostra, ale tylko lekko słona, przyprawiona, naprawdę bardzo smaczna. Zapraszam Was bardzo do zrobienia. Jak można prosić o łapki, o suby. Będę się bardzo cieszyła. Dziękuję bardzo i do widzenia. Tak wygląda. A więc można będzie się najeść. I płaska łyżka masła.